Cześć kochani, z tej strony Magda z Piece of Cake English for Everyone. Jest mi niezmiernie miło powitać Was tutaj wszystkich na moim kanale YouTube'owym. Będzie to kanał stricte odnoszący się do zagadnień języka angielskiego. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że uczę języka angielskiego tutaj w Holandii, ponieważ tutaj mieszkam. Ci, którzy mnie jeszcze nie znają, kochani, uczę angielskiego od kilku lat. Przerwałam naukę studiów w Polsce i zaczęłam uczyć się tutaj w Amsterdamie. I kontynuuję ją wciąż, uczę na poziomach podstawowym i średnio zaawansowanym. Sama się wciąż uczę i sama się wciąż dokształcam, z czego się bardzo cieszę, bo daje mi to strasznie dużo satysfakcji. No i cóż, zachęcam Was do tego, żebyście zaglądali na ten kanał od czasu do czasu. Będą tutaj różnego rodzaju zagadnienia języka angielskiego, od gramatyki po ciekawostki odnoszące się do zagadnień typu blokady językowe, techniki pracy, trochę motywacji, trochę systematyki, bo jest nam to bardzo potrzebne, szczególnie w pewnym momencie nauki naszego języka, kiedy mamy takie wrażenie, że nie idziemy w ogóle do przodu. Wówczas potrzebujemy troszkę więcej technik i trochę więcej metodyki do tego, żeby popracować sobie dalej z tym angielskim. Szczególnie jeżeli tutaj mówimy o dorosłych osobach, no bo wiadomo, że kiedy jesteśmy w szkole, no to ten proces wygląda trochę inaczej. Kiedy jesteśmy dorośli, też mamy inne oczekiwania względem nauczyciela i względem też swoich umiejętności, jakby nie patrzeć. Zapraszam Was wszystkich do tego, żebyście zaglądali tutaj od czasu do czasu. No i cóż, przyjdzie mi tylko życzyć Wam miłego dnia, do usłyszenia i see you next time. Bye bye!